Gospodarstwo domowe produkuje odpadki, tak? I to jest tak w takiej skali mikro, jeżeli byśmy mogli powiedzieć o wykorzystaniu, o produkcji tego biogazu. Natomiast w przypadku czy gospodarstw rolnych podejść do tematu takiego, gdzie ta powierzchnia już nie jest płaska, w przypadku, szczególnie jeśli będziemy tutaj rozmawiali i mówili o kwestii związanej z blachodachówką, tak?
Podejść
Z tego to, żeby dobierać odpowiednie przekroje, a jednocześnie też, żeby one były odporne.
uwagę na względu, że tam
Kolejna kwestia jest związana z tym, żeby również opaski, które stosujemy, żeby one też były odporne, ponieważ w tym momencie, jeżeli one... Cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Słuchajcie, takiego widoku to myślę, że ja sam sobie zazdroszczę takiego widoku. W związku z tym naprawdę jest mi niezmiernie miło gościć Was w dzisiejszym odcinku, e, mając za sobą tak miłe okoliczności przyrody. Słuchajcie, e, dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić takim trzem tematom, które uważam, że są bardzo istotne. E, Jeden z nich to jest kwestia fotowoltaika i jak montować panele, ponieważ gdzieś tam jest testowana, przejdę do tego za chwilę, to jest jeden z tematów. Drugi to jest kwestia, jak zdywersyfikować, czyli wtedy, kiedy nie mamy dostępu do fotowoltaiki i energii pozyskiwanej z fotowoltaiki, gdzie możemy ją poszukać, tak? Bo, bo tutaj też jest jakaś tam odpowiedź na to pytanie i jest rozwiązanie, jakie można by było zastosować. No i kolejny temat, o którym chciałbym tutaj wspomnieć, to jest coś, co jest w tej chwili bardzo często gdzieś tam potocznie rzecz ujmując wałkowane w internecie, czyli kwestia fotowoltaika, pożary. I myślę, że tutaj tymi tematami dzisiaj chciałbym się zająć, tak? I pierwsza kwestia. Eee, może zaczniemy od tematu związanego z montażem paneli. W momencie, kiedy chcemy sobie zainstalować taką e, instalację na e, dachu, co jest bardzo modne, popularne i tak dalej, ponieważ bardzo często jest tak, że nawet szczerze mówiąc za bardzo nie mamy miejsca, jeśli mamy małą, niedużą działkę, to wykorzystanie tutaj dachu jest jak najbardziej słuszne i stosowne do tego, żeby tą instalację tam założyć. Co się dzieje? W momencie, kiedy okazuje się, że przyjeżdża nam ekipa, to pierwsze co robią chłopaki? No co? Wyciągają wiertarki i borują i prują nam ten dach, tak? I teraz o ile mamy e, położoną blachę na dachu, no to o tyle jest to ingerencja taka bardzo mocna i bardzo trwała w pewien sposób, ponieważ tak naprawdę no okazuje się, że no jeśli już dziurę raz zrobimy, no to no nie da się już z tym nic zrobić, tak? Zasadniczo gdybyśmy chcieli to wymieniać, no to trzeba by było cały dach zdemontować i go wymienić.
Oczywiście są tam używane kleje, silikony, różnego rodzaju zabezpieczenia przed tym, żeby ta woda do środka się nam nie dostała, tak? Oczywiście wszelkiego rodzaju montaże blachodachówek, blachy i tak dalej odbywają się na wkręty, które są zakończone gumkami. Jednocześnie te gumki gdzieś tam, jeśli są z marnej jakości materiału, one też zdarza się, że gdzieś tam z czasem nam degradują, albo czasami nawet okazuje się banalna sprawa, po prostu ptaki potrafią wydziobać nam tą gumkę. Co dzieje się, jeśli cały dach mamy popruty po prostu i porobione te otwory? O ile nie zostanie to dobrze, fachowo, porządnie zabezpieczone, o tyle mamy, no można powiedzieć, to taką gwarancję tego, że najprawdopodobniej okaże się, że za chwilę gdzieś tam nam po prostu e, wyjdą zacieki, tak, na suficie, bo się okaże, że gdzieś tam to będzie nam ciekło. I wyobraźcie sobie, że ktoś tutaj pracuje nad kwestią związaną z tym, jak takie panele zakładać, i wyobraźcie sobie, że myślą, zastanawiają się i testują e, taśmy, e, którymi będzie można te panele przykleić do dachu. I teraz, o ile mówimy o płaskich powierzchniach i o przyklejeniu płaskich elementów e, dolnej części tej fotowoltaiki, to o tyle w przypadku, jeśli skonfrontujemy tą płaską powierzchnię dachu z płaskim panelem, tak, i tam umieścimy ten klej, to domyślam się, że najprawdopodobniej takie rozwiązanie jest w stanie utrzymać nam tą fotowoltaikę na dachu. Jak oni chcą podejść do tematu takiego, gdzie ta powierzchnia już nie jest płaska w przypadku, szczególnie jeśli będziemy tutaj rozmawiali i mówili o kwestii związanej z blachodachówką, tak? Z tego względu, że tam przy tych nierównościach tego dachu, tam co któryś uskok dopiero będziemy w stanie złapać to. Nie wiem, trudno mi powiedzieć, tak? Aczkolwiek z, z takiej strony jakby spojrzeć na to, no czy lepiej mieć na dachu te panele przyklejone, czy przykręcone, pewnie tyle samo będzie za i przeciw, tak? Czyli z jednej strony jedni powiedzą, że jak coś nie jest przykręcone, no to oni nie wierzą, że to się utrzyma, że to będzie się trzymało i tak dalej. Jeśli coś będzie przyklejone, no to z całą pewnością zabezpieczamy dach przed potencjalnym gdzieś tam, powiedzmy, że przeciekami, bądź tym nawet niszczeniem po prostu tego dachu, ponieważ najprawdopodobniej może się okazać tak, że będziemy mieli ten dach uszkodzony i może się to skończyć jakimiś tam przeciekami. No w związku z tym sytuacja jest totalnie jak gdyby taka niekomfortowa, niosąca za sobą no, no zagrożenie. Także z jednej strony mamy panele, Mamy możliwość korzystania z tej energii w czasie, kiedy nam świeci słońce, a z drugiej strony okazuje się, że może się to skończyć właśnie tymi przeciekami. W związku z tym, nie wiem, trudno mi tutaj powiedzieć, tak? E, wiem jedno. E, kleje dostępne na rynku, czyli to, co mamy, to, co ewentualnie e, powiedzmy, pewnie Wy też również znacie z praktyki, z doświadczenia odnośnie tego, że e, kleje potrafią tak jak być genialne, tak że po prostu nie idzie tego, nie wiem, oderwać, usunąć i e, powiedzmy, że z, jak gdyby oderwać elementu, który został przez Was przyklejony. Tak może się też również okazać, że e, inna firma zrobi inny klej, który tak naprawdę jak powiesicie coś, co jest lekkie i zasadnicze, nie powinno mieć najmniejszego wpływu w kwestii tego, żeby, żeby dociążać, obciążać element przyklejony. Może się również okazać, że e, po prostu nie utrzyma. No, w związku z tym no tutaj ten cały wachlarz tych klei, wszelkiego rodzaju taśm klejących z jednej i z drugiej strony, tak, które możemy zastosować i które bardzo często używamy, są różnej jakości. Z jednej strony mamy bardzo dobrej jakości i nie idzie tego oderwać, z drugiej strony mamy marnej jakości, no i wiadomo jeszcze czynnik ludzki, czyli w zależności czy tą powierzchnię odpowiednio przygotujecie, czy nie i tak dalej, i tak dalej. Także temat uważam ciekawy, pewnie jak zostanie dobrze przetestowany, no to najprawdopodobniej też wyciągną jakieś wnioski i myślę, że pewnie coś tam będzie więcej wiadomo. Na chwilę obecną mam tylko takie informacje gdzieś tam, że po prostu jest, są takie opcje po prostu testowane i pracują nad tym. Uważam, że na pewno jest to ciekawe rozwiązanie. O ile się sprawdzi, jak, co, trudno mi powiedzieć. Kolejny element taki tej całej układanki naszej off-gridowej, w ogóle ci wszyscy, którzy są na naszym kanale, to oczywiście wiedzą, czym się zajmujemy. Zajmujemy się propagowaniem off-gridu, życiem poza siecią. Zapraszam osoby chętne do tego, żeby odwiedzały nas na poszczególnych playlistach, gdzie zajmujemy się różnego rodzaju tematami. Także myślę, że bardzo łatwo i szybko odnajdziecie się w przestrzeni naszego kanału. Kolejna kwestia to temat związany z tym, jak możemy pozyskiwać energię wtedy, kiedy brakuje. Brakuje światła, brakuje słońca, tak? No i te panele nam nie będą wytwarzały energii. A załóżmy też z wiatrakami różnie bywa. Nie ma czasami jak gdyby też za bardzo e, ani miejsca, ani też nie mamy możliwości, bądź też ukształtowanie terenu nie za bardzo pozwala do tego, żeby, no żeby skorzystać tutaj z takiej technologii. Jest coś takiego jak e, biogaz. I teraz tutaj jest temat bardzo ciekawy, interesujący i ja uważam, że najprawdopodobniej na naszym kanale Nie w najbliższym czasie, ale my nad tym tematem się mocniej pokłonimy, z tego względu, że temat związany z gazem, z biogazem jest o tyle bardzo fajny i interesujący, że każde gospodarstwo domowe produkuje odpadki, tak? I to jest tak w takiej skali mikro, jeżeli byśmy mogli powiedzieć o wykorzystaniu, o produkcji tego biogazu. Natomiast w przypadku czy gospodarstw rolnych, czy większych jakichś takich miejsc, w których są te odpadki biologiczne w większej skali produkowane, to tam jest duża przestrzeń i możliwość, tak? Jest bardzo wiele takich nurtów, którymi moglibyśmy teraz w czasie tej rozmowy pójść. Natomiast nie chciałbym się koncentrować nad żadnym z nich tak szczegółowo. Bardziej chciałbym tylko zasygnalizować odnośnie tego, że jest taka możliwość, tak? I to nie jest, to nie jest jakaś czarna magia, to jest stosunkowo proste. To jak ktoś z Was wie, jak działają panele fotowoltaiczne, to zdaje sobie sprawę z tego, że nie jest to skomplikowane. W przypadku biogazu może jest to troszkę bardziej skomplikowane, aczkolwiek dostęp do tej energii mamy przez całą dobę, tak? W związku z tym byłoby to świetne uzupełnienie takiej instalacji fotowoltaicznej. Kolejna kwestia to e, jak moglibyśmy później dalej to spożytkować. No to tutaj, jak sami doskonale wiecie, o ile jesteśmy w stanie tylko i wyłącznie ten gaz wyprodukować, no to w przypadku, kiedy, kiedy, kiedy będziecie chcieli to używać w celach choćby nawet, nie wiem, grzanie wody, gotowanie i tak dalej, i tak dalej, tych jak gdyby miejsc, w których możecie to w sposób łatwy, prosty spożytkować i wykorzystać, jest bardzo dużo, tak? Pytanie jest tylko takie, jak magazynować, tak? No to, to są już takie elementy, które nagle pojawiają się nam schody, tak? Bo e, tak jak w przypadku e, gazów e, typu, nie wiem, metan, to mamy tutaj rzecz jasna, wiadomo, i zagrożenie wybuchem i tak dalej, tak? No czyli też są kolejne jakieś elementy takie niebezpieczne. Natomiast ten gaz jak gdyby jest możliwe, żeby go okiełznać, tak? Żeby gdzieś go zmagazynować, tak? W jakimś tam konkretnym miejscu, gdzieś w biogazowniach są takie tworzone specjalne, specjalne balony, gumy, w których się to wszystko zbiera, tak? A później pod ciśnieniem to pracując, jak gdyby to zwiększa swoją powierzchnię, tak? No i później jest to ze środka wyciągane, tak? Natomiast są gazy takie, które, które no nie, nie są przyjazne do tego, żeby je przechowywać, tak? No w związku z tym tutaj w zależności w którą stronę pójdziemy, no to pewnie będziemy napotykali kolejne przeszkody. Natomiast uważam, że to jest temat, nad którym warto się zastanawiać, warto go drążyć, warto się uczyć, jak gdyby, tak? Ponieważ bakterie, które są tymi nośnikami tego gazu, tak, one potrzebują takich komfortowych warunków. I o tyle, e, jeśli mówimy e, o krajach, e, w których ta temperatura jest stosunkowo wysoka, tam jest po trzydzieści ponad stopni, tak, e, mówię tutaj, nie wiem, Indie, Azja, tak, gdzieś takie, wiecie, gdzie ta temperatura przez cały rok jest bardzo stabilna, no to tam mamy o tyle ułatwione zadanie, że tam wszelkiego rodzaju produkcja tych gazów jakby w sposób naturalny jest łatwa i prosta, tak? W momencie, kiedy my jesteśmy na naszej szerokości geograficznej, tak? Ja tutaj będę się opierał na e, moich rozmowach i dyskusjach e, z, z doktorem Borowskim, który zajmuje się, e, jest wykładowcą na Wydziale Mechaniki i on osobiście w ramach testów, prac ze swoimi studentami właśnie między innymi generował tutaj te bakterie i produkował te bakterie, które dalej zajmowały się produkcją e, gazu. Co dalej za tym idzie, to kwestia tego rodzaju, że te wszystkie odpadki, jedzenie i tak dalej, ono świetnie się do tego nadaje. Jedyne, o co należy zadbać, szczególnie w naszej szerokości geograficznej, to jest kwestia temperatury. I tu bardzo dobrze do tego można wykorzystać i można stosować e, ogrzewanie podłogowe. I już Wam tłumaczę, na czym to polega. Chodzi o to, że w przypadku ogrzewania podłogowego używamy temperatury trzydziestu kilku stopni, tak? I to jest świetne, to są świetne warunki i przestrzeń do tego, żeby ten czynnik twórczy, z którego ta, ten, ten gaz jak gdyby jest tutaj produkowany, te bakterie i tak dalej, one uwielbiają tego typu środowisko i tą temperaturę. No i jak gdyby wiadomo, że trzeba je też wyprodukować i tak dalej, i tak dalej, tak? To jest do tego proces. Ja myślę, że tutaj pewnie e, któregoś razu e, usiądziemy e, może z e, kimś, kto się tym na co dzień zajmuje i porozmawiamy sobie o szczegółach. Natomiast tutaj akurat w przypadku tutaj doktora Borowskiego, on w sposób taki dosyć, wiecie, taki jak my to doskonale rozumiemy, czyli tak, on po prostu podgrzewał to e, z instalacji podłogowej, tak? Czyli zostało wykorzystany tutaj system ogrzewania podłogowego, czyli dzięki temu, że mamy stałą, stabilną temperaturę w ogrzewaniu, to to było wykorzystane do tego, żeby utrzymywać temperaturę, która pozwoliła namnażać się tym bakteriom, a jednocześnie dzięki temu mieliśmy ten proces, który pozwolił bakteriom pracować i ten gaz wytwarzać, tak? Kolejna rzecz jest taka, że również w przypadku produkcji gazu możemy tutaj wykorzystać temat i kwestię związaną z tym, że tak jak chodzimy każdego razu codziennie, tak z reguły to tak jest, <laughs> chodzimy do toalety, to ta nasza przysłowiowa dwójka jest również nośnikiem Produkcji gazu, tak? I, i tak jak w przypadku Azji, tu z powrotem jakby będę się odwoływał do tematu Indii, ponieważ e, oni wykorzystują to do produkcji gazu, tak? Jest oczywiście kwestia związana z tym, że każdy gaz ma swoją charakterystykę. No i akurat tutaj w tym przypadku jest tak, że w przypadku spalania akurat tego gazu, które, którego źródło i pochodzenie jest dosłownie czysto stricte z toalety, no akurat jest to kwestia, że to no niezbyt ładnie pachnie, tak? Czyli tam jest kwestia te związki chemiczne, które są w trakcie wytwarzania i tak dalej, one no nie powodują tutaj tam przyjaznej atmosfery w kwestii spalania. Także to są też takie elementy, wiecie, takie smaczki tego rodzaju, co się stanie, jak będziemy dany element, część wykorzystywali, tak? Aczkolwiek jest taka możliwość i istnieje. No i oczywiście tutaj też pewnie ten cały proces należałoby e, prześledzić dokładnie i zastanowić się nad tym, jak można by było to wykorzystać. E, I to jest drugi z tematów, który sygnalizuje o tym, że warto o nim myśleć, zastanawiać się, szukać, drążyć. Może któryś z naszych widzów już miał doświadczenia, ponieważ wiem, że na naszym rodzimym rynku też mamy takich domorosłych tutaj producentów gazu. W związku z tym, jeśli ktoś z Was miał z tym do czynienia, ja zachęcam oczywiście do tego, żebyście nam pisali, e, mówili, lajkowali, wypowiadali się. E, bardzo często, jeśli macie jakieś doświadczenia swoje własne, to one no, są dla nas, można powiedzieć, że bezcenne, bo to jest źródło informacji takie z pierwszej ręki. Kolejny element taki, o którym ja chciałbym dosłownie tylko zasygnalizować, to jest kwestia pożary, tak? Czyli fotowoltaika i to, że bardzo często okazuje się, że te dachy zaczynają się palić. Czyli czym większy stopień i procent zaangażowania w kwestii rozwoju fotowoltaiki, tym bardziej i częściej jak gdyby okazuje się, że pojawiają się. No i tutaj co? Pewnie też znowuż Ameryki nie odkryjemy, jeśli te złączki są marnej jakości, tak? Pojawia się łuk, no od niego jak gdyby tutaj jest temat o tyle prosty, łatwy, szybki, że to bardzo często okazuje się, że kończy się finalnie pożarem, tak? Czy jest to do opanowania? No sam pożar, no to już od tego są strażacy, natomiast my z naszej strony myślę, że warto by było, żebyśmy się trochę bardziej może przyłożyli do tego, żeby to zabezpieczyć, tym bardziej, że w wielu kwestiach to jest tak, że przepisy przepisami, a finalnie to, co my robimy, no to już jest jeszcze inna kwestia. W związku z tym tak czy inaczej, ee, myślę, że mówienie o tym nie zaszkodzi i warto wspominać o tym, że takie sytuacje mają miejsce. Czyli kwestia używania odpowiednich e, przewodów, które są e, tutaj e, odporne na U V, ponieważ inaczej no, będzie nam to kruszało, a na dachu te przewody, one tak czy inaczej będą miały kontakt z promieniami słonecznymi, w związku z tym to, to po prostu będzie się to sypało, czyli te przewody trzeba zwracać uwagę na to, żeby dobierać odpowiednie przekroje, a jednocześnie też, żeby one były odporne. Kolejna kwestia jest związana z tym, żeby również opaski, które stosujemy, żeby one też były odporne, ponieważ w tym momencie, jeżeli one no, się skruszeją, ten przewód po prostu będzie leciał, tak? Nie będzie się trzymał. E, czyli te przysłowiowe trytki, żeby to wszystko było też odporne na U V. No i kolejna kwestia to peszle, tak? Czyli jeżeli już te przewody wprowadzamy w te peszle, no ale ten on nie będzie odporny na U V, no to okaże się później, że to też również skruszeje, no i ta cała instalacja, jak gdyby zabezpieczenie trochę, wiecie, psu na budę, tak? No, no nie, nie za bardzo jak się tutaj nam, nam przyda. Eee, myślę, że jak gdyby zwrócenie dwu, trzykrotnie uwagi na to, co tam instalujecie, w jaki sposób i tak dalej, tym bardziej, jeżeli to już finalnie ląduje na dachu, to wiadomo, że nikt z Was nie będzie tam wchodził raz na miesiąc, czy tam raz na dwa, trzy miesiące po to, żeby sprawdzać to. Pewnie jak wejdzie raz w roku, to i tak i tak to będzie sukces. Myślę, że to na pewno by nie zaszkodziło, żeby coś takiego przejrzeć, czy tam się coś nie odpięło, nie... Szczególnie po czasie, kiedy była wizyta tutaj naszych instalatorów, założyli, to warto by było pewnie y, y, sprawdzić, też umówić się z nimi na taki przegląd, żeby oni zerknęli, czy tam coś tam się nie odleciało. Jeżeli, jeżeli coś w ciągu pierwszych dwóch, trzech miesięcy e, się nie odczepi, wyczepi i tak dalej, to pewnie rok wytrzyma, tak? I może dłużej, tak? Natomiast czasami te pierwsze takie niedociągnięcia wychodzą bardzo szybko, w związku z tym taki serwis, przegląd tuż po dwa, trzy miesiące po założeniu instalacji w pierwszej kolejności myślę, że warto by było przeprowadzić, ale to już wy we własnym zakresie powinniście o to zadbać, bo wiadomo, że tutaj nikt tak dobrze nie zadba o to wszystko jak wy sami. Słuchajcie, to by było tyle. Ja bardzo Wam dziękuję za to, że byliście razem z nami, że z nami jesteście. Oczywiście zapraszam na inne playlisty. Myślę, że tutaj godną, wartą uwagi jest playlista, która nam wystartowała, Top Projekt, gdzie zajmujemy się omawianiem projektu, który jest dedykowany w stu procentach pod off-grid i tam bardzo dużo informacji fajnych, cennych. Jeśli ktoś ma ochotę, to wbijajcie tam na tą playlistę i zaczynajcie od pierwszego odcinka i lećcie razem z nami po kolei po wszystkich, po to, żebyście również gdzieś na bieżąco mogli się razem z nami rozwijać, uczyć, a jednocześnie też aktywnie brać udział w tej naszej całej tutaj akcji. Słuchajcie, było mi bardzo miło, bardzo dziękuję Wam za to, że jesteście z nami. Łapki w górę, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. No i co? I widzimy się w takim razie na kolejnych odsłonach. Trzymajcie się, do miłego. Hej, cześć.
Jeśli film Wam się podobał, łapka w górę. Jeśli uważacie, że to katastrofa, no cóż, łapka w dół. Pozdrawiamy w takim razie i zapraszamy na nasze kolejne filmy. Do miłego i do zobaczenia. Na razie, hej!